Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. E, kolejny porter bałtycki, jakby takie przymiarki i przedbiegi do e, wielkiego testu porterów bałtyckich, który przewiduje, że pojawi się gdzieś... E, aha, bo są trzy, <laughs> jeden z trzech warunków musi być spełniony. Więc albo musi spaść śnieg w Obornikach Śląskich i poleżeć przynajmniej parę dni, albo musi być pięćdziesiąt tysięcy subów na YouTubie, albo musi być dziesięć milionów wyświetleń. I najprawdopodobniej najszybciej zostanie osiągnięta ta trzecia, ten trzeci warunek, czyli dziesięć milionów wyświetleń na YouTubie, dlatego że one po prostu bez względu na wszystko, nawet jakbym nie zamieścił żadnego filmu, nawet jakbym po prostu ten, to one się nabijają. Powinny, powinny, ten licznik powinien pyknąć gdzieś w okolicach dziesiątego czternastego stycznia, czyli po tym fakcie można się spodziewać wielkiego testu porterów bałtyckich. Tak jak już mówiłem przy porterze z Perły, byłoby nieuczciwe, gdybym nie poznał wszystkich porterów wcześniej. W zasadzie, no tak, wszystkie poprzednie, wszystkie, które mam zgromadzone, piłem. Tutaj taka ciekawostka. Mam koszulkę. To jest koszulka właśnie Porter. P O R T E E, takie w drugą stronę, R. To jest koszulka z Browarbizu. Nie zgadniecie z którego roku. Słuchajcie, z dwa tysiące szóstego roku. I z tyłu jest napisane, w, dwu, w dwa tysiące szóstym roku portery bałtyckie warzono w Ciechanowie, Cieszynie, Jędrzejowie, Łodzi, um, Nakło Trzecie, Trzeciewnica, czyli Krajan. Aha, nie powiedziałem, że Jędrzejów to Strzelec. E, Witnicy, Zduńskiej Woli i Zielonej Górze. Przy czym, czyli teoretycznie, teoretycznie osiem. W praktyce było siedem, dlatego że Zielona Góra nie warzyła porteru, tylko sprzedawała Witnicki jako swój. Natomiast na rynku było chyba więcej, bo był i Strzelec Porter, i, e, i Brok Porter, a one oba były warzone w Jędrzejowie właśnie. E, na, na dziś porterów mam czternaście do wielkiego testu, piętnastym jest, można powiedzieć, e, e, porter wędzony z Widawy, więc no praktycznie wzrost o sto procent. Jak mi ktoś powie, że e, na rynku są tylko same, same I P A, I P A, z I P A stripa, to go kopnę w dupę. Dla, co prawda to nie jest zasługa rzemieślników, no poza, poza tym porterem wędzonym z Widawy. E, no Imperator Bałtycki, ale to jest wariacja na temat, bardziej Imperial Porter niż, niż Porter Bałtycki.
Z, ty, z tej listy zniknął porter z Jędrzejowa. Nie ma go w tej chwili. Zniknął z Zduńskiej Woli. Mm, aczkolwiek tutaj ma szansę się odrodzić, ma szansę się pojawić znowu, bo browar został reaktywowany, browar staropolski. No i gdzieś nawet w jakichś notkach prasowych się przejawiało, że tak chcą ten porter warzyć. On nie był najwyższych lotów, no ale, ale był. No Jędrzejów, czyli browar obecnie należący, chyba ważący do Wanpura, mógłby znowi-, wznowić produkcję. Nie widzę powodów, żeby nie było porteru z... Tylko że oni nie mają tam marki za bardzo. No, Brok Porter mógłby być, mógłby być. No powiem wam, że jakoś rzeczywiście traktuję te portery bałtyckie jako dobro narodowe. W przeciwieństwie do koźlaków je lubię. Nie jakoś tak strasznie, no wolę risy oczywiście, ale, ale nie, portery lubię, szanuję, respekt i w ogóle. E, także e, sporą, e, sporą jakby radością cieszy mnie Raciborski Porter, aczkolwiek odczuwam spory stres. Dlaczego? Dlatego, że porter ma beznadziejne opinie. Znaczy jest parę takich w miarę wyważonych, a reszta jest, że wylałem, wylałem do kibla, tragedia, syf. Tutaj też y, przy okazji któregoś tam filmu padł zarzut, że jak ja mogę czytać jakieś recenzje inne przed spróbowaniem? Przecież to w ogóle zaburza cały mój proces, obiektywizm i tak dalej. Otóż to nie jest tak, że ja chodzę i szukam, tak? Ale jeżeli ktoś na, face, na fejsie mi się pojawia, że któryś z blogerów pisze wylałem, albo tu są dwa piwa, jedno z nich wylałem, drugie nie wylałem. Domyślcie się, które wylałem. Czy tam gdzieś na browar, browarbizie, no to jest naturalne, że, że, że to do mnie dociera. Natomiast to nie jest tak, że jak wszyscy wylewają, to ja też wyleję. Powiem więcej, jest nawet taka, um, takie ryzyko, że powiedzmy takie piwo dostaje u mnie pewne fory, bo jeżeli ja się nastawiam, że to jest tragedia, to y, mogę też powiedzieć, no nie jest tak źle. E, ale, ale nie, raczej, raczej nie mam z tym problemu. No ale przejdźmy do rzeczy. Raciborski Porter z browaru zamkowego w Raciborzu. Tradycyjne piwo fermentujące w otwartych kadziach i leżakujące w tankach przez okres około trzech miesięcy. Naturalny proces technologiczny gwarantuje klasyczny i niepowtarzalny smak. Jest to piwo dla prawdziwych koneserów, czyli dla beer geeków. E, my piwo tworzymy, inni produkują. Piwo ciemne, mocne, pasteryzowane. Skład: woda, słód jęczmienny jasny i ciemny, chmiel goryczkowy i aromatyczny. Zawartość ekstraktu dwadzieścia jeden przecinek dziewięć procent wagowo, czyli stopnia Plato. Alkohol osiem przecinek dziewięć. To by sugerowało, że może być słodko. Że może być słodko, bo jest dziewięć procent niecałe z dwudziestu dwóch, może być słodko. Data przydatności piątego maja dwa tysiące piętnastego. No z tego co wiem, to jest chyba jedyna warka na razie na rynku. Etykieta. Etykieta wygląda tak.
I muszę powiedzieć, że jak na Racibórz to jest całkiem nieźle. To znaczy, gówniana jest ta czcionka tutaj, Raciborski Porter, taka ni to jaskiniowcy, ni to nie wiadomo co, Fred Flintstone. To jest słabe. Natomiast no, zamek z tyłu, ja bym może zrezygnował z tego chmielu tandetnego i z tych kłosów tutaj. Dał tutaj jakieś tło, ale ten zamek jest w miarę niezły. Co prawda Biskupin czy inny Wawel przypomina, ale zakładam, że jest to original, um, original rycina, prawda, zamku e, w Raciborzu. Dobra, nie przedłużając, lecimy z koksem. Kapsel firmowy, nie najgorszy, całkiem ładny, lepszy niż ta etykieta. Browar Zamkowy w Raciborzu, Anno Domini tysiąc pięćset sześćdziesiąt siedem. Browar Zamkowy Racibórz, dobra. No, słodko, ciemne słody, czekoladowo trochę. Trochę już nuty takie utlenienia, czyli takie może lekko ocierające się o jakieś, no takie, takie utlenienie ciemnego piwa, czyli no nie chcę tutaj szafować określeniem porto sherry, ale no coś w ten deseń, coś w ten deseń. Dobra, lećmy dalej. No dosyć ciemny, nisko nasycony, do tego stopnia, że piana się nie chce tworzyć. No trochę jej tam wymusiłem, ale widzicie, że szaleństwa nie ma. Szaleństwa nie ma. Niskie nasycenie, ale barwa czarne, ciemno, bardzo ciemno brunatne, właściwie czarne, nieprzejrzyste. Dla mnie bomba. No piana, piana rzeczywiście słaba. Mm. Aromat ze szkła też słaby. Znaczy słaby w sensie mało intensywny, nie że wadliwy. Chociaż, chociaż jest lekki diacetyl. Co przy piwie leżakującym trzy miesiące nie powinno tego być. Hmm, powinni tak poprowadzić fermentację, żeby najpierw zredukowały <clears throat> sobie drożdże diacetyl, a potem ten, no ale niskie wysycenie, zdecydowanie. Trochę ciała tu jest, no jest trochę ciała. Mm. Nuty ciemnego chleba, nuty pumperniklowe, mm, lekkie takie jakieś szczypanie mm, na języku, nie wiem jakiego w ogóle pochodzenia, bo <laughs> dwutlenku węgla nie ma. Goryczka jest średnio do średnio wysokiej. Sprawdzę, czy to nie żelazo. No, może trochę żelaza jest, ale bez przesady. Nie ma, nie ma tragedii. Na pewno w Raciborzu bywało gorzej.
Dobre, mm, dobre, mm, smaki słodowe są całkiem dobre, naprawdę. Ciemne słody. Znaczy pije mi się go trochę przyjemniej, nieco przyjemniej niż tego z Perły, którego piłem przed chwilą. Dlaczego? Dlatego, że tam atakował alkohol i wysokie nasycenie. Tutaj nasycenie jest aż za niskie i alkohol jest lepiej ułożony. Znaczy jest go mniej, niewiele, bo niewiele, ale jest go mniej. Powiem szczerze, nie wiem, co tutaj może kimkolwiek kierować, aby to piwo wylewać do kanału. No chyba tylko niskie wysycenie. No ale jeżeli ktoś nie potrafi wypić piwa nisko nasyconego, no to pff, to trochę, trochę dla mnie dziwne. Nie jest bardzo pełne, ale jest lekko pełniejszy niż perła. No jest tutaj ten problem niskiego wysycenia, no ale to nie jest dla mnie, to nie jest dla mnie wada dyskwalifikująca, zwłaszcza w przypadku porteru, czy w przypadku risa, czy w przypadku barley wine. To są style, które wręcz przeszkadza im wysokie nasycenie. No, coś tutaj się udało stworzyć. No, piana nie jest trwała, nie jest trwała, nie oblepia tutaj e, ścianek. Paradoksalnie jest właśnie lekkie musowanie na języku, mimo że nie ma nasycenia. Jest lekko mleczny od diacetylu, ale też mi to nie przeszkadza, bo to dobrze tutaj gra z tymi ciemnymi słodami. Słuchajcie, no dobre piwo. Dobre piwo. Nie jest to wybitny porter, ale są gorsze. Są gorsze w Polsce. Na pewno pije się go lżej niż Corneliusa. Mm, no, wydaje mi się, że, że smakuje mi. Znaczy, nie wiem, jaki on ma potencjał leżakowania. O... Myślę, że, myślę, że dobry, bo on co prawda dwutlenku węgla nie dostanie. Dlaczego? Dlatego, że on tam już nie ma żywych drożdży, które mogłyby coś dofermentować. Ale jeżeli pojawią się jakieś nuty, które nadadzą mu treściwości więcej, to mm, ta, yy, to niskie nasycenie, które powoduje odczucie takiego piwa wodnistego, piwa odstanego, piwa, wiecie o co chodzi, bez gazu na drugi dzień jak się pije, nie? Na imprezie. E, za studenckich czasów takie klimaty były, e, że się rano piło piwo bez gazu, bo, bo zostało w butelce niedopite.
No to jest do poprawy, ten, ten, to nasycenie. Ale poza tym ja tutaj żadnych wielkich wad, które kwalifikują do wylewania, nie czuję. Jest lekki diacetyl, prawda? Piwo na pewno ma potencjał, w tym sensie, że kolejne warki, mam nadzieję, będą lepsze. Eee, zresztą, słuchajcie, nasycenie nie jest wielkim problemem. Powinni po prostu do, doładować troszkę dwutlenku węgla na leżaku. To się, takie rzeczy się robi. I piwo się nasyci. Mało jest tutaj tej czekolady, ale portery też takie są. To nie są risy, które... Mm, a on i tak ma posmak. I tak ma posmak dosyć ciekawy, przyjemny na języku, właśnie tak, na, na podniebieniu. Bardzo intensywny posmak na podniebieniu zostaje czekoladowy. Czekolady, czekolada albo może nawet bardziej kakao, czyli taki proszkowy trochę, ale bardzo intensywnie kakaowy, długi, bardzo długi posmak. To jest, to jest bardzo, to jest bardzo dobra cecha. Nie ma żadnej nieprzyjemnej gor-, nie, nie jest alkoholowy. Ja nie wiem, no nie wiem, ludzie są jacyś, jak to powiedzieć, no nie wiem, może ja mam jakieś szczęście, trafiam na lepszy ten, ale to jest przysłany, no tak, przysłany. Przysłany przez widza. Kurczę, niestety nie zanotowałem sobie przez kogo, przepraszam cię bardzo. Eee, może w e, opisie filmu napiszę, kto mi przysłał. Eee, zapomniałem sobie z, z wynotować. Eee, może ja dostałem jakąś specjalną wersję, w sumie nie wiem, kto mi to przysłał. Może piwo jest podmienione, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Eee, no piwo nie jest złe, jest, nie jest złe, naprawdę. Ma wady w postaci niskiego nasycenia i diacetylu lekkiego, ale jest naprawdę fajnym porterkiem, fajnym porterkiem jest. Bardzo się cieszę, że się pojawił kolejny porter. Mam nadzieję, że w krótkim czasie zostanie dopracowany i, i zostanie najlepszym piwem z Raciborza, tak jak przez długi czas najlepszym piwem z, zresztą nadal jest z Cieszyna, notabene też browaru zamkowego, był Żywiec Porter, więc idźcie tą drogą. Wasze zdrowie, znaczy wasze widzów, ale wasze tam w Raciborzu też.